Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i po świątecznej przerwie wracamy do codziennych nagrań z analizy kryptowalut. Dzisiaj po tej świątecznej przerwie zerkniemy sobie aż na piętnaście kryptowalut, zobaczymy sobie, e, różne tutaj wskaźniki, e, zobaczymy sobie dominację, która bardzo fajnie spadła, e, no i oczywiście zerkniemy sobie do wskaźników Maximusa, do których dawno też nie zaglądaliśmy, więc oczywiście na samym początku proszę Was o lajki i o suby i o komentarze. No i standardowo zaczniemy sobie od CoinMarketCap, e, jednak tym razem może zobaczymy sobie na interwale siedmiodniowym największe wzrosty zrobiło Optimism sześćdziesiąt ponad procent w ciągu ostatnich siedmiu dni, a największe spadki H N T dwadzieścia pięć przecinek osiemdziesiąt trzy procent. Tak to wygląda w ciągu ostatnich siedmiu dni, a w ostatnich dwudziestu czterech godzinach największe wzrosty B S V dwadzieścia cztery przecinek dwadzieścia jeden procent, a największe spadki zrobił Bonk dwanaście przecinek dwadzieścia dziewięć procent. Wskaźnik strachu i chciwości cały czas powyżej siedemdziesięciu, dzisiaj aktualnie na poziomie siedemdziesiątym trzecim, a Altcoin Season Index bardzo ładnie podskoczył do poziomu sześćdziesiątego trzeciego. Przypominam, że według tego wskaźnika Altcoin Season Index zaczyna się od poziomu siedemdziesięciu pięciu wzwyż. Ma to oczywiście tutaj dużo w, w związku ze spadkiem dominacji, która aktualnie na poziomie pięćdziesięciu jeden przecinek osiem procent. No ale zacznijmy sobie od Bitcoina. Tutaj mamy interwał dzienny, pokazuje nam dokładnie od początku roku przez ten cały rok, jak aktualnie zachowywał nam się Bitcoin. No i począwszy od początku stycznia do tego piku, który był dokładnie ósmego grudnia, Bitcoin zrobił sto siedemdziesiąt ponad procent. Dosyć sporo w ciągu jednego roku, ale pamiętajcie, to jest dopiero, myślę, początek. Przed nami, e, w przyszłym roku oczywiście halving, może się tutaj bardzo dużo zmienić, więc o tym jeszcze będziemy w następnych materiałach mówić. Aktualnie Bitcoin powyżej czterdziestu trzech tysięcy, troszkę tutaj nam, e, wyhamował. Ja może trochę przybliżę, narzucę nasze linie i widać, że bardzo fajnie wyciągnęli tutaj, e, z poziomu, e, tej linii FIBO, e, z czterdziestu dwóch tysięcy trzystu pięćdziesięciu dolarów, tylko knoty nam tutaj trochę mocniej przebiły. No i cena wróciła do góry, jednak nie tak wysoko, jak można by było się spodziewać, więc tutaj można jeszcze spodziewać się korekty, która by idealnie przypasowała tutaj między trzydzieści sześć a trzydzieści osiem tysięcy, czyli tutaj między te właśnie dwie strefy. Ja może tą mniejszą troszkę rozciągnę. No i tutaj myślę, że korekta bardzo fajnie by tutaj potwierdziła dalszy jednak trend wzrostowy. Pamiętajcie, żeby tutaj zmienić na trend spadkowy, musielibyśmy przebić aż dwadzieścia pięć tysięcy, czyli tutaj te dołki, więc to jest dosyć sporo, więc cały czas pozostajemy tutaj w trendzie wzrostowym. Teraz mamy bardzo fajne wyciągnięcie, jednak dopóki nie przebijemy tego chociażby poprzedniego szczytu na czterdzieści cztery tysiące czterysta, no to tutaj możemy spodziewać się jeszcze dalszego obsunięcia, chociaż te spadki, które ostatnio były, nie były aż tak imponujące, chociaż na niektórych altach zrobiły się dosyć mocne dwucyfrowe spadki, chociażby AVAX po ostatnim mocnym rajdzie do góry miał chociażby jedenaście procent na minusie w dniu wczorajszym, więc dosyć sporo też tutaj wytraciły, ale o AVAXie będziemy jeszcze mówić. Zobaczmy sobie od razu dominację, która bardzo fajnie spada. Wybiliśmy już tutaj ten dołek z piętnastego listopada. No i myślę, że teraz będziemy powoli obsuwać się do okolic pięćdziesięciu procent i tu dopiero możemy spodziewać się jakiegoś mocniejszego odbicia. Więc na dominację będziemy jeszcze patrzeć, a teraz zobaczmy sobie na wskaźniki od Maximusa, do których dostęp oczywiście macie z filmem, możecie sobie je potestować. No i co tutaj ciekawego widzimy? Po pierwsze dwie ściany po stronie zakupowej. Pierwsza ściana delikatnie poniżej czterdziestu trzech tysięcy, ale bardziej nas tutaj ściana sprzedażowa, która jest dokładnie na czterdzieści trzy tysiące pięćset. I tu możemy spodziewać się, że cena może dobić. No i tu z tego poziomu będzie jakaś opcja do odbicia się w dół, chociaż ta ściana nie jest aż taka duża jeszcze. Chociaż widzicie tutaj, że na bieżąco odświeżane są właśnie te order booki, no i szybko się tutaj w miarę dynamicznie zmienia. Zobaczmy sobie na wskaźnikach ProCharts. Widzimy tutaj, że powoli ulica zaczyna nam się aktywować po wskaźniku C B R.
Mieliśmy troszkę tutaj więcej bitcoinów, które zostały jednak wysłane z powrotem na portfele. No i ja czekam tutaj na jakiś mocniejszy ruch zarówno w rezerwach bitcoinów, jak i stablecoinów. One tutaj potrafią pokazać, czy coś się jednak szykuje aktualnie na giełdach. I wracamy sobie z powrotem już do naszych wykresów. Lecimy sobie teraz aktualnie po altach. Dzisiaj będą tylko i wyłącznie alty. Pozostałe towary, złoto i forex zostawimy sobie na następne dni. Niech porządnie po tej świątecznej przerwie wystartuje wszystko. No a my lecimy sobie teraz z kryptowalutami. Zacznijmy sobie od Ethereum, które tutaj bardzo fajnie zatrzymało się na tej czerwonej linii. No i pomału tutaj reaguje też w dół. Ja tak jak przed świętami mówiłem, czekam na zjazd do okolic dwóch tysięcy dwudziestu czterech dolarów. Jednak widać, że Ethereum zaczyna sobie dużo lepiej radzić od Bitcoina i chociażby przy tych ostatnich dzisiejszych wzrostach dwa razy lepiej sobie radzi i aktualnie dwa przecinek siedemnaście procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. I bardzo możliwe, że będziemy chcieli testować ponownie czerwoną linię, która aktualnie znajduje się w okolicach ponad dwa tysiące czterysta dolarów, więc myślę, że można by w okolicach dwa tysiące czterysta dziesięć lub dwadzieścia ustawiać się pomalutku z shortem. Ja pewnie będę to robił, ale dopiero jak włączą mi się alarmy powyżej dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt dolarów, wtedy dopiero będę analizował na bieżąco, czy warto jednak wchodzić, czy polecimy jeszcze wyżej. A my lecimy dalej. Kolejnym, kolejnymi kryptowalutami to są te, które my akurat dużo na Discordzie omawiamy. Pierwszym będzie A zero, które ja osobiście teraz w okresie świątecznym dokupiłem do portfela, ponieważ po tym ostatnim swoim wzroście z dolar dwadzieścia, gdzie doleciliśmy aż na dolar dziewięćdziesiąt, zrobił nam się bardzo fajny zjazd, akurat do połowy Fibo. Ja dzisiaj to Fibo tutaj wyrysowałem, może zmieńmy sobie na żółty kolor, żeby nam się nie mieszało z tym globalnym Fibo. No i tutaj właśnie na połowie Fibo ja dokupiłem sobie do portfela, uśredniając cenę. Zakładam, że w najbliższym czasie możemy tutaj mieć spokojnie wybicie powyżej dwóch dolarów. No i bardzo na to osobiście czekam. Oczywiście nic, co mówię, nie jest poradą. To są zakupy tylko i wyłącznie na spot.
i do tego też Was zachęcam, żeby po prostu za dużo nie ryzykować. Ja po ostatnich kilku wtopach dzisiaj też wystartowałem już z dźwignią, aktualnie na optymizm i o tym porozmawiamy sobie jeszcze za chwilę, jak dojdziemy do tego coina. No ale zakupy na spot u mnie to akurat dziewięćdziesiąt procent portfela i takie też zakupy właśnie było na A zero, no i na Kaspie, do której właśnie teraz lecimy, no ponieważ Kaspa zrobiła bardzo podobny ruch. Po dotknięciu właśnie piętnastu i pół centa zaliczyła zjazd na Fibo właśnie do połowy. No i tutaj również dokupiłem tego coina do siebie, do portfela. Myślę, że Kaspa dobrze Wam znana i lubiana, pewnie przez większość z Was również posiadana w portfelu. Pamiętajcie tylko, żeby podtrzymać go na portfelach zewnętrznych, nie na giełdach, bo różnie z tymi giełdami jest. Potrafią również być problemy z wypłatą, dlatego lepiej trzymać to na osobnym portfelu. Myślę, że tutaj będziemy wybraniać bardzo mocno poziom jednego dziesięciu centów, a nawet tutaj troszkę jeszcze niżej, czyli właśnie tej niebieskiej linii. Gdybyśmy jednak zeszli, no to kolejny poziom to okolice ośmiu i pół centa. Myślę, że tutaj będzie dosyć ciężko dobić z tego względu, że oprócz właśnie połowy Fibo mamy tutaj ten szczyt, który był dziesiątego listopada i on tworzy sam w sobie bardzo mocne wsparcie właśnie do tych spadków. A my lecimy teraz dalej, dobrze zwany Wam Atom. Atom po raz kolejny właśnie teraz w okresie świątecznym przetestował opór na dwanaście dolarów i czterdzieści centów, nawet troszkę poleciał wyżej do sześćdziesięciu dwóch centów, ale cena bardzo szybko spadła, nawet przebijając najbliższe wsparcie na jedenaście dolarów i siedemdziesiąt trzy centy. Doleciliśmy aż do jedenastu równych dolarów, no i teraz cena powoli nam znowu wraca, jednak zatrzymaliśmy się po raz kolejny właśnie na tym pierwszym poziomie, czyli na jedenaście dolarów i siedemdziesiąt trzy centy. Więc bardzo widać mocno tutaj Atom próbuje cisnąć do góry, ale po ogólnej strukturze e, tutaj wykresu na interwale godzinowym, co prawda, cały czas widzimy bardzo mocny trend wzrostowy, więc wybicie i testowanie poziomu dwunastu dolarów i czterdziestu centów myślę, że jest nieuniknione w nadchodzących dniach, chyba że faktycznie zrobi nam się dosyć mocna korekta ogólnie na krypto. Teraz AVAX, który aktualnie czterdzieści cztery dolarów siedemdziesiąt jeden centów.
On tutaj bardzo mocno również poleciał w ostatnich dniach. Jednak ja po cichu liczyłem, że zaliczy jednak ten opór na pięćdziesiąt jeden dolarów. Jednak doleciliśmy do pięćdziesięciu. Myślę, że tu była bardziej, bardziej podejście psychologiczne rynku i tutaj nowi inwestorzy ustawiali się właśnie w tym miejscu z realizacją zysków, jak i z shortami, no ale dolecieliśmy bardzo fajnie do najbliższego wsparcia na czterdzieści jeden dolarów dziewiętnaście centów. No i pomału zaczyna nam AVAX ponownie się budzić, więc myślę, że tutaj również dobicie do tych pięćdziesięciu jeden dolarów jest to tylko kwestia czasu. Myślę, że możemy to jeszcze do końca tego roku tutaj zobaczyć, no ale pamiętajcie, to jest krypto i warto sobie zabezpieczać, jeżeli wchodzicie tutaj na dźwigni. Akurat na AVAXie potrafią być tutaj bardzo szybkie i gwałtowne wahania. Lećmy dalej. Kolejnym jest B N B, który przebił bardzo szybko trzysta dolarów. Była to zarówno bariera psychologiczna, jak i techniczna. Co prawda za pierwszym razem zatrzymaliśmy się na tym, na tej strefie, którą ja już tutaj dużo, dużo wcześniej wyrysowałem, na którą grałem już przy spadkach na początku roku. No i tutaj zaliczyliśmy dwieście siedemdziesiąt sześć dolarów, później odbicie i zjazd do dwustu sześćdziesięciu dwóch. No i teraz atakujemy trzysta. Już przebiliśmy i pamiętajcie, najbliższa tutaj strefa, która będzie dosyć mocna, to jest trzysta dwanaście dolarów i siedemdziesiąt centów. Myślę, że bez problemu tutaj dobijemy, ale jednak tu bym spodziewał się delikatnej korekty, nawet z powrotem do trzystu dolarów i dopiero potem atak dużo, dużo wyżej. Ja o B N B już mówiłem dużo wcześniej, już jak było na poziomie dwustu czternastu dolarów, to tutaj dosyć szybko wrócimy z powrotem do góry. No i widać, niewiele było potrzeba i nawet przy spadkach na Bitcoinie B N B potrafiło tutaj bardzo szybko odrobić straty. Kolejnym w naszym zestawieniu jest Matic, który bardzo długo kazał sobie czekać na powrót tutaj na ścieżkę wzrostów, ale w końcu to się wydarzyło i bardzo szybko z poziomu osiemdziesięciu ośmiu centów ruszyliśmy do oporu na dolar i pięć centów, gdzie mieliśmy bardzo mocną reakcję i tylko po dotknięciu właśnie tej strefy dostaliśmy zjazd na dziewięćdziesiąt osiem centów. Jednak widać, że Matic się nie poddaje. Mamy kolejne podejście, gdzie już wybiliśmy dużo wyżej, bo aż na dolar prawie i osiem centów i cena delikatnie nam zawróciła.
Jednak teraz powinniśmy spokojnie przebić, no i polecieć tutaj dużo, dużo wyżej. Myślę, że to będzie tutaj bardzo mocny ruch, który zatrzyma już przy ewentualnej zawrotce z powrotem na poziomie dolar i pięć centów i będzie to bardzo mocne wsparcie, od którego będzie można próbować rozegrać jakiegoś longa, ale dopiero przy odpowiednim tutaj układzie technicznym na wykresie. Ja oczywiście też będę próbował to rozegrać, co prawda na giełdzie BingX, z którą dalej tutaj współpracuję. No i tutaj akurat bardzo fajnie działa stop loss kroczący, no i będę chciał na pewno to zabezpieczyć. Na wszelki wypadek, gdybyśmy faktycznie chcieli przebić i polecieć z powrotem na dziewięćdziesiąt cztery centy. Pamiętajcie, żeby zabezpieczać swój kapitał, jest to jednak podstawa w tradingu. My lecimy dalej i kolejnym coinem, bardzo mocno przyglądam się tutaj, co akurat porabia Celo. Po tych tutaj ostatnim testowaniu, o którym mówiliśmy już przed świętami, testowaniu właśnie sześćdziesięciu siedmiu i pół centa, obserwowa-, można było zaobserwować tutaj w czasie świąt, jak bardzo fajnie po przebiciu tego poziomu, o którym ja też mówiłem w nagraniach, przetestował kolejny poziom, czyli siedemdziesiąt siedem i pół centa, no i dostał zjazd z powrotem do tego wsparcia na sześćdziesiąt siedem i pół centa i aktualnie znajdujemy się w połowie między jednym i drugim poziomem. Jestem bardzo ciekawy, w którą stronę teraz polecimy. Nie ukrywam, że przy zejściu na sześćdziesiąt siedem i pół centa pomyślę tutaj o rozegraniu tego na dźwigni, na jakiejś mniejszej, ale myślę, że z potencjałem, żeby dolecieć sobie tutaj z tego dolnego poziomu do górnego na samym spocie jest to ponad czternaście procent, a na dźwigni chociażby razy dziesięć, no to mamy ponad sto czterdzieści procent i myślę, że to jest fajna opcja do rozegrania takiego krótkiego, szybkiego longa. A po Celo przyszedł, przyszła pora na E O S. E O S tutaj cały czas czai się do momentu dotknięcia właśnie dziewięćdziesięciu centów. Już tutaj mieliśmy podejścia pod dziewięćdziesiąt, ale cena za każdym razem wracała. No i myślę, że dotknięcie tutaj tego poziomu jest to tylko kwestia czasu. I jak widzicie, jest to w miarę dosyć mocny poziom i myślę, że tutaj po przebiciu bardziej niż rozgrywanie shorta z tego poziomu interesowałby mnie właśnie long i otwarcie longa takiego już może dłuższego, który by poleciał zarówno tutaj do wyrównania tych dołków z lutego i kwietnia, do momentu dolar dwadzieścia osiem, a nawet do tego oporu pod dolar czterdzieści dziewięć i pół. Więc tu jest dosyć spory zasięg, ale jak widzimy, E O S męczy się tutaj dosyć mocno, z, aż z poziomu pięćdziesięciu tutaj trzech centów dosyć długo wspinał się do tego właśnie poziomu, gdzie teraz się znajdujemy. Więc jestem po pierwsze ciekawy, jak będzie reagował na dziewięćdziesiąt centów, a potem jak zachowa się po przebiciu tego poziomu. Jednak można spodziewać się, że spróbuje nam jeszcze odbić ponownie do okolic nawet osiemdziesięciu czterech centów, więc tutaj może dziać się dużo, ale myślę, że warto też E O S-em się zainteresować. Kolejny jest Ethereum Classic, które tutaj po raz kolejny testuje dwadzieścia dwa dolary i dwadzieścia centów. Bardzo mocno tutaj odbija się właśnie między tą strefą a dziewiętnaście dolarów i siedemdziesiąt osiem centów. Jest to fajne, fajny coin do skalpowania, chociaż nie ukrywam, że on ma również bardzo mocny potencjał, żeby polecieć wyżej. No i myślałem, że to wydarzy się właśnie dzisiaj, a jednak po raz kolejny próbujemy odbijać, chociaż widać, że tutaj na interwale godzinowym cena jeszcze próbuje się bronić. Zobaczymy, jak do końca dnia cena się utrzyma. A my lecimy dalej, jeszcze tylko kilka kryptowalut, dokładnie cztery. Pierwsza z nich będzie Kusama. Kusama bardzo podobnie do Ethereum Classic walczy z poziomem sześćdziesięciu czterech dolarów i sześćdziesięciu centów. Po trzykrotnym już tutaj odbiciu się od tego poziomu spadliśmy z powrotem na pięćdziesiąt cztery dolary i siedemdziesiąt dwa centy. I do momentu, kiedy nie przebijemy tutaj tego dołka z wtorku, który był na poziomie pięćdziesięciu dwóch dolarów trzydziestu trzech centów, nastawiam się cały czas na kolejny powrót na sześćdziesiąt cztery dolary i sześćdziesiąt centów. Po przebiciu tego poziomu można spodziewać się nawet zjazdu jeszcze około dziesięć dolarów w dół do poziomu czterdziestu czterech dolarów i siedmiu centów. No i stąd ewentualnie można by pomyśleć o jakimś longu, no ale to jest jeszcze dosyć spory zasięg. Lecimy dalej, teraz Optimizm, którego my już tutaj rozgrywamy na Discordzie. Startowaliśmy tutaj z tej strefy. Ja może troszkę przybliżę.
Właśnie, ja się trochę spóźniłem, nie będę tego ukrywał, bo już tutaj chciałem na początku z okolic trzech dolarów i dwudziestu centów odpalać longa, jednak wejście było trochę spóźnione i ja wbijałem tutaj w okolicach właśnie trzech dolarów i trzydziestu centów, jednak bardzo mocno tutaj widać, optymizm startuje. No i teraz najważniejszy będzie poziom zarówno trzech dolarów siedemdziesięciu centów, jak i trzech dolarów i osiemdziesięciu pięciu centów. Po przebiciu tych poziomów myślę, że tutaj spokojnie możemy liczyć na dobicie do okolic właśnie tej linii Fibo na cztery dolary i osiemdziesiąt centów. Byłby to bardzo fajny wynik. Ja to rozgrywam oczywiście na giełdzie BingX, z którą współpracuję. Myślę, że wrzucę Wam na Twittera później ten wynik, ale myślę, że tutaj nie warto było szaleć i tylko na dźwigni razy dziesięć, ale myślę, że może tutaj być spory potencjał do wzrostów po przebiciu czterech dolarów, które zarówno będzie też poziomem psychologicznym. Będę tutaj zabezpieczał stop lossem kroczącym, aby po prostu tutaj ze spokojem sobie zarabiało, więc zobaczymy, jak to się dalej ułoży i pewnie w następnych nagraniach również o tym pogadamy. I przedostatni coin Uniswap, który po przetestowaniu tutaj w czasie świąt swojego wsparcia na sześć sześćdziesiąt pięć bardzo mocno wybił się aż do poziomu siedmiu dolarów i osiemdziesięciu centów. Teraz troszkę spadł, fajna ta delikatna korekta, ale myślę, że tu będzie jeszcze spory potencjał do wzrostów i nawet przebicia ośmiu dolarów i ja będę się tutaj przyglądał i ewentualnie na Discordzie będziemy tutaj próbowali coś z tego rozegrać dla siebie. No i ostatni coin na dzisiaj, czyli Octa Space, którą ja osobiście w portfelu posiadam i widać, że bardzo fajnie było można uśrednić cenę na sześćdziesięciu centach. Bardzo mocno cena odbiła z sześćdziesięciu centów aż tutaj do najbliższego oporu na siedemdziesiąt pięć centów i to był wzrost tylko o dwadzieścia pięć procent, czyli na samym spocie można było tutaj dosyć fajnie ugrać dla siebie. Teraz cena ponownie spada i jestem po raz kolejny ciekaw, jak cena zachowa się na sześćdziesięciu centach. Myślę, że to by było wszystko na dzisiaj. Słyszymy się oczywiście jutro. Dzisiaj dłuższe nagranie, bo po świątecznej przerwie myślę, że warto było przejrzeć, co się ciekawego działo tutaj na kryptowalutach. I e, oczywiście jutro spojrzymy sobie też do innych rynków. No i oczywiście kryptowaluty numer jeden, a od nowego roku dużo się tutaj też zmieni na kanale i dużo nowości będzie. No i ta seria filmów o nowych kryptowalutach również niedługo ukaże się na kanale, a dla patronów kanału na pewno szybciej na Discordzie. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia, do jutra. Hej.